Byłem dziś na spacerze. Szedłem taką prostą ulicą. Było sucho, ale dookoła było dużo zarośli. W pewnym momencie droga zaczęła schodzić w dół. Było zimno, wiał wiatr i zrobiło się ciemno. Był taki zakręt, skarpa, drzewa na środku, ale tak w oddali dom, którego w ogóle na początku nie było widać. I na samym środku tego wszystkiego taki znak wypukły, lustro, takie drogowe lustro, przez które więcej widać. I wtedy wyciągnąłem aparat. Chciałem zrobić zdjęcie, bo to była niesamowita sceneria. Coś było takiego, jakby takie uczucie, że już tu kiedyś byłem. I wtedy zrobiłem zdjęcie, poszedłem dalej, a później zrobiło się ciemno.